Cześć! Niech was nie przestraszy jakość nagrania. Mój telefon po prostu po informacji, kto został nowym ministrem rolnictwa, chciał popełnić samobójstwo. Dzięki za nominację. Dwa słowa o tym, jak piątka dla zwierząt może wpłynąć na moje gospodarstwo. W chwili obecnej nie uderza we mnie ta ustawa bezpośrednio, jednak w momencie, gdy będzie wstrzymany eksport wołowiny, drobiu i będziemy musieli ją zagospodarować na własnym rynku, to jakby naturalną koleją rzeczy jest to, że cena spadnie, prawda? Jeżeli cena wołowiny spadnie, to ludzie zaczną ją kupować. Powiecie, fajnie, super, oczywiście. Problem w tym, że my jako społeczeństwo nie będziemy więcej jeść, tylko zrezygnujemy z innych mięsnych potraw, na przykład z wieprzowiny. Więc zapaść na rynku wołowiny i drobiu będzie oznaczała zapaść na rynku wieprzowiny. Po prostu naczynia połączone i tak to się odbywa. Chociaż nasz komisarz europejski, pan Wojciechowski, uważa zupełnie inaczej, że to jest dla nas wręcz perspektywa otwarcia nowych rynków zbytu. Spoko. Chciałbym jeszcze zachęcić wszelkiego rodzaju firmy, które związane są nie tylko z hodowlą, zarówno firmy, które wyposażają budynki i sprzedają maszyny rolnicze, ale również firmy paszowe, jak i firmy sprzedające jakiekolwiek produkty, czy to nawozy, czy środki ochrony roślin dla rolnictwa, bo pamiętajcie, jeżeli u nas będzie bieda, to u was też będzie bieda. Także jedziemy na jednym wózku. Miejcie również na uwadze to, że ograniczenie eksportu rytualnego to bardzo duże prawdopodobieństwo przerwania produkcji, przerwania hodowli przez wiele gospodarstw. Mniejsza produkcja zwierzęca to mniejsze zapotrzebowanie na zboża paszowe, prawda? Więc bez względu na to, tak naprawdę jaki rodzaj produkcji macie w swoim gospodarstwie, was wszystkich, nas wszystkich ta ustawa dotyczy. Także musimy trzymać się razem. Cześć!